Good morning. Jedziemy na wycieczkę z lokalsami, wielką łodzią, powolną, nie tą szybką łódką, tylko tak jak ferry. Dzień dobry, kotku. Dzień dobry, kotku. No cześć. No cześć. No, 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 no. No co, głodny jestem. Mama, mama, mama. Te koty są jak psy, ja mogę go wziąć na ręce teraz, wynieść go po prostu do innego kraju. On się nawet nie spostrzeże. Chcą być głaskane, podchodzą pod nogi, tulą się. Niesamowite. Zobaczymy. A! Kotku, weszłam na ciebie, jejku! Kotku, no przestań. Przestań mi łazić pod nogami, przecież weszłam na ciebie. Normalnie weszłam na niego. Bym go nadepnęła. No chodź za mnie, chodzi za mną teraz jak pies. Chodzi za mną tak, że nie mogę iść. Ej! No, no co? Boże, nie mogę iść. Wchodzi mi cały czas pod nogi. Zablokowuje mnie. Szybko. Poranny ocean. Szósta rano, po szóstej. Coś pięknego. A kot cały czas mi tutaj wchodzi pod nogi. No co? Co chce ten kot? Czy ten kot jest co? Czy ten kot jest co? Głupi jest, tak? Trochę głupi jestem. Trochę głupi kot jest, tak? Trochę miłości potrzebuje po prostu, tak? I głodny. Damy mu wodę. No i czemu na mnie włazisz? Co? No co, dałam ci wodę, kotku. Dałam ci wodę. No, napij się, napij. No napij się, kotku.
Yesterday my bag was
Jedziemy na wycieczkę z lokalsami. What?
No, no. Hi, Blanka!
Tell me! <laughs> Hello! Próbujemy nasze płetwy. To bardzo ważne. Będziemy pływać z rekinem wielorybim oraz z mantami, czyli z ptakami morskimi. Tak oni nazwali te piękne zwierzęta. Diabeł morski i ptak morski. Żadne nam nie pasują.
If we have more like this, maybe.
Hm.
We're on the way to a new adventure. Hi, girls. I wanna drive this boat.
Mm.
Smaller one like that.
Welcome to our private party, a private boat.
I used to rent it in
It was very expensive, but we are so rich, so we can have it. Szukamy rekina wielorybiego. Powiedzieli, że wczoraj był tutaj. Zobaczymy, czy będzie dzisiaj.
That's nice.
She smell like daisies.
Dzień dobry. Ostatni dzień na tej cudownej wyspie. Idziemy na zdjęcia. Na zdjęcia z kamerą, na zdjęcia z dronem. Trochę wieje wiatr, ale mogę spróbować puścić mojego drona, bo nie boję się tak bardzo jak Juliana. Mogę wejść po schodach tutaj jeszcze wyżej. Na jedno piętro będzie lepszy widok. Wczoraj byłyśmy na łódce z lokalsem, w zasadzie z trzema. Jeden był kapitanem, a dwójka była po prostu się nami opiekowała. Było super. Co prawda niestety nie zobaczyliśmy ani rekina wielorybiego, ani, ani manty, czyli diabła morskiego. Ale i tak było wspaniale. Byłyśmy siedem godzin na łodzi. Cudowne przeżycie i, i tyle. Pokażę Wam, jak wygląda z góry. Z jednej strony i z drugiej strony widać ocean. Tutaj i tutaj ocean. I tu jest ta droga, która prowadzi na ten sandbank wśród palm. How is that water? I don't know.
Hi babies. Hello babies. How are you?
Goodbye, this beautiful, untouched by human island.
Goodbye,
We will miss it.